Halo, halo, no witam serdecznie z tej strony Old Gamer osiemdziesiąt dziewięć. E, witam w kolejnym odcinku z gry Resident Evil Village. E, tutaj zakończyliśmy przed tą bramą. Mamy znaleźć dom z czerwonym kominkiem. I to jest misja na dziś, że się tak wyrażę. Także lecimy. O. Póki co mamy czerwoną bramę, nie czerwony kominek. Strasznie mało amunicji mamy, kurczę. Trzeba będzie uzupełnić. Koniecznie. O, tu mamy dom z czerwonym kominkiem. No to dość szybko znaleźliśmy, tylko jak się tam dostać, bo tu zablokowana droga, jakoś naokoło trzeba będzie przejść. Ale ja jeszcze może... Mamy chyba jakiś przedmiot. Ja podejdę, może będą jakieś naboje czy coś ciekawego. Chyba lockpickiem możemy to otworzyć. Oby naboje. Tak jest. siedem nabojów do shotguna, także płaciło się jak najbardziej tutaj wchodzić. Nadal nie mamy wszystkiego. No to kurczę, nie wiem, gdzie tutaj jeszcze coś jest. Szczerze powiedziawszy. No ale dobra. Uderzamy dalej w każdym bądź razie. Ech, poprawiliśmy sytuację z tymi nabojami. Tędy chyba iść. O! Tutaj jest otwarte, było zamknięte wcześniej. Ciekawe. A tutaj? O, tutaj też jest otwarte. A też było zamknięte. Patrzę, bo tak wiecie, wyczuwam, że mogą być bandyci gdzieś tutaj nasi kochani. Nasze kochane wariaty.
Tutaj widziałem. A, tutaj. Uuu. To pewnie będzie drogie. Coś mi się tak wydaje. Dobra, wyczyściliśmy już? Nie wyczyściliśmy. A tutaj jeszcze coś będzie, tak. Teraz wyczyściliśmy. No dobra, chociaż jedno pomieszczenie wyczyściłem. Bo jak widzicie, no to czyszczenie mi dość słabo idzie. Szczerze mówiąc. Dobra, no to chyba musimy iść tutaj, skoro tutaj jest otwarte. Jeszcze sprawdzę, czy tą bramą da się wejść. Nie, zablokowane. No to musimy iść tędy w takim razie. O. Chyba nasze wariaty tutaj są. Wezmę shotguna. Już nawet ich słyszę. <laughs> Kurczę, ale mimo wszystko mam mało tych naboi, bo mam szesnaście pistoletu i siedemnaście shotgunowych. Jak my tu przejdziemy. Dobra, naboje do pistoletu, no to fajnie. Mamy na lockpicka coś. O, super, kolejne siedem naboi do shotguna, no to to na pewno się przyda. To o tym domku Luizy? O, do Luizy House. O.
O, Wooden Animal, fajnie. Fajnie, fajnie. No i gdzie jesteście? Wiem, że tutaj jesteście. Nie ma wariatów nigdzie. Dziwne. Normalnie bardzo dziwne. O, zapis rozgrywki. <laughs> Tutaj chyba się zacznie. Sieczka, coś mi się tak wydaje. Skoro mamy zapis rozgrywki. No jak? Uj, na jeden strzał, super. No to tak możemy grać na jeden strzał, jak będzie. O, tutaj mamy coś. Mhm, jakoś to poruszyć mamy. Ulubiona zabawka Rose się buja. No fajnie. No fajnie, fajnie. Dobra, uderzamy dalej. Nie wchodzić. A tutaj co mamy? Nic ciekawego, że się tak wyrażę. Tu też. Chyba musimy tam iść tam, gdzie pisze, żeby nie wchodzić. No to w takim razie idziemy.
Sianko zawsze się przyda. Mam tu jakiś kod. zero cztery zero osiem. O! Wariat. Ale się czai. Dało się. Dało się go pozbyć. Tylko kurczę, jaki ten kod mamy? zero cztery zero siedem zero osiem chyba, tak? Albo zero siedem zero cztery zero osiem. Dobra. zero siedem zero cztery zero osiem. Dało się. O. Nowa giwera. I Jack Handle. To będzie chyba do tego samochodu, coś mi się tak wydaje. Mamy coś jeszcze? Chyba niespecjalnie. Mm. Uuu, trzech kolegów. No chodźcie. Kochani, zapraszam. Zapraszam na solówkę. O kurde. Proszę. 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 Dla wszystkich wystarczy. No i jak chłopaki, fajnie? Ale się wystrzelałem z naboi. No ale czterech mniej. Zawodników.
W shopie coś tam jest. Tutaj coś jest. Czerwono. No, coś tu musi być, tylko nie wiem co. Nie widzę. Dobra, lecimy dalej. No i się udało. O! Chyba koledzy już na nas czekają znowu. Coś mi się tak wydaje. Zapisana rozgrywka w tle. No to muszą być tutaj gdzieś wariaty. A, tutaj sobie siedzą. No dobra. Siemanko, zawodniku. O, i kolega drugi. Spoko. Spoko. Szkoda, że mamy tak mało naboi, naprawdę. To ją może przełączę na pistolet. Trochę poryzykujemy, bo pistoletem jest trudniej. Ale no inaczej tego nie widzę, szczerze mówiąc. O Jezu. No nie wiem, czy wzięcie pistoletu było dobrym pomysłem. Chyba średnio. Dobra, załatwiliśmy naszych kolegów, tylko że naboje się kończą do cholery. Może będziemy mogli coś wytworzyć.
Dobra. Świetnie, udało się trochę skraftować chociaż tych naboi do shotguna. Bo jakby nie to, to byłoby cienko. Damy sobie życie. Wow! Co to za kolega? Wariat. Jezu! Kurczę, wiecie co? Chyba obawiam się, że będziemy musieli użyć tej bomby, bo, bo inaczej to cięż, cienko to widzę. Udało się? Udało się, ja. No, ale bez tej bomby to chyba byśmy go nie pokonali, bydlaka. Kurczę, strasznie mało naboi mamy. Sześć naboi. Shotguna. Tutaj chyba gdzieś musimy iść dalej. Pewnie tutaj. Jeszcze sprawdzę, czy no, uda się tutaj. Winged Key nie działa. Iron Insignia? Iron Insignia działa. Dobra. Oby naboje. Kurczę, do pistoletu. Ja bym poprosił do, do shotguna, kurczę, a nie do pistoletu. Tam mamy ten czerwony kominek już, tak? Hmm. Ja może jeszcze sp- spróbuję poszukać jakichś naboi. Trochę się obawiam, że wariatów znowu spotkamy. O, może nie będzie tak źle. Może tylko poznajdujemy jakieś fanty.
O, lockpick, super. Przyda się na pewno. Proch. Jezu! Jezu. Prawie zginąłem. Nie miałem apteczki na podorędziu. Musimy apteczkę sobie wytworzyć, bo już nam się skończyły. Dobra, z trzy zrobimy. Jeszcze tu można wejść. Hmm. U, ale tu nie wiem, czy jakiś klucz taki z wiolonczelą jakby chyba tam jest potrzebny. Chyba nam się nie uda. Dimitrescu nie działa, Iron Insignia nie działa, to jeszcze Winget też nie działa. Dobra, czyli tu się nie dostaniemy. Domu z czerwonym kominkiem nadchodzę. Jeszcze może coś jest? Jest. O, duży kryształ. Spoko. Pięknie. Kominek. O! I jest wariat. No siema. I giń.
Mamy. Mamy. O! Jakieś tutaj możliwości przerobienia klucza, z tego co widzę. Ale moment. Aha, dobra. F. No i się udało. Mamy jakiś klu- klucz czterogwiezdny teraz.
Damn it. Better see the Duke again.
O, mamy wrócić do Duke'a. No dobra, no to zaraz wracamy, tylko jeszcze... Aha, już mamy wszystko stąd. No dobra, no to lecimy w takim razie do naszego Duke'a. Ale tu jeszcze nie byłem. Jest tu coś ciekawego? Czy nie ma? Chyba nie ma. <laughs> Nie ma nic. No, także jak widzicie, są i takie pomieszczenia, w których nie ma nic. No dobra, lecimy dalej. Duke był tutaj, zdaje.
How was it? Did you learn anything?
I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would.
Settle down. First you must use that key and collect all of your little Rose's flasks.
Where are the rest of them?
There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest.
Lords?
Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley of mist, the dollmaker, Donna Beneviento. None of her playmates have ever come back from that dank old estate.
The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmills.
No i pięknie.
It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project. Let's just say parts of the human imagination are better left alone.
Okej, czyli na razie mamy tutaj mapkę, że jednego bossa zlikwidowaliśmy, a jeszcze mamy trzech do zlikwidowania. Tu mamy dwóch zaznaczonych, ale jeszcze ta, jeszcze będzie Heisenberg. Tu tego Heisenberga nie mamy. Nie wiem czemu. Luiza. Jakieś skarby pozaznaczane. Perlo. No tutaj coś mamy. No ciekawe. Okej, ale w każdym bądź razie tu już będziemy mieli
If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks.
wskazówkę.
I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. I'm sure each one will prove of great use to you.
Why are you doing all this?
Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon.
No dobra, Duke. A więc musimy cztery rosy znaleźć. Mamy pierwszą część dopiero. Mamy mapkę. Dobra. Będziemy kończyć ten odcinek. W drogę ruszymy dalej w kolejnym odcinku. Ja zapisuję tutaj grę w tym miejscu. Jeśli odcinek Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji kanału, do łapki w górę pod filmikiem. No i życzę Ci wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Cześć!